Przed zakupem u konkurencji zapoznaj się z ofertą sklepu KFD, gdyż hajs niewłaściwie wydany zagraża Twojemu nastrojowi i zdrowiu. Robiąc zakupy w sklepie kfd.pl wspierasz rozwój kanału KFD.
Siema, Grzesiek Wałga, ten, który prawie zginął pod sztangą, kiedy koszula go zdradziła, ta szmata, co mnie zdradziła. Zapraszam na odsłonę trudnych pytań ze mną i rozpoczynamy gradobicie pytań. No jasne, że jestem, no. Każdy człowiek jest naturalny w jakiś tam sposób. <laughs> Natomiast teraz w jakim stopniu jestem naturalem? Biorę, oczywiście, że biorę. Nie biorę dużo środków, bo obecnie są to trzy środki. Jest to cypionat testosteronu, metanabol, anapolon przedstartowo. Przedstartowo też dorzucam fluoksymesteron, ale to zależy, czy zrobią mi dobry. Nie biorę żadnych, powiedzmy, labów underowych w Polsce, bo wiecie, jak to jest w internecie. Każdy dealer jest waszym przyjacielem, a tak naprawdę wciśnie wam byle gówno, byleby tylko wam to sprzedać i ma w dupie to, co wybierzecie. Dlatego jeżeli już macie swoje źródło, to się tego źródła trzymajcie. Ja mam swoją Magdę Gessler. Magda Gessler gotuje mi moje 50 i tylko takie walę. Coś, co mam sprawdzone. To jest cała filozofia, nie? Nie brać gówna, żeby nie wpaść jak zielińscy na nandrolonie. Tak jak mówiłem, moje RAW jest powiedzmy na Polskę wysoko średnie, bo wynosiło 255 kg. W koszuli jestem najlepszy, więc dlaczego mam robić coś, w czym nie jestem najlepszy? Raczej będę siedział sobie na tej koszuli, bo jestem, tak jak mówię, w topce światowej i wolę sobie oszukiwać w tej koszuli. No, myślcie sobie, co chcecie. Dla mnie koszula to jest moja nisza, tak jak kot wali ciągi sumo, a Wojtek robi ciągi klasyczne. Każdy robi to, co lubi i w czym jest najlepszy, w jakiej pozycji czy układzie dźwigni czuje się najlepiej. Tak jak niektórzy mówią, że założyliby koszulę i robiliby tyle samo, tak już na jednym materiale dosyć wulgarnym, gdzie mnie poniosło, mówiłem, możecie założyć koszulę, możecie spróbować. Jak to tak jest naprawdę? Ja wam gwarantuję, że nawet na ciężarach waszych ponad maksymalnych o 20% prędzej stanie wam się krzywda, coś sobie złamiecie, coś sobie zwichniecie, niż cokolwiek wyciśniecie. Można spróbować, zapraszam do tego i nie widzę przeszkód. Dupa. Bo nad cyckami nie trzeba pracować, a dobrą dupę można wytrenować na tym. Patrzę już tylko i wyłącznie teraz z perspektywy treningu i samozaparcia. Cycki można sobie zrobić, no dupę też można zrobić na upartego, ale dupę da się bardzo dobrze wypracować treningami.
Jak widać można, startują ludzie w IPF-ie, w IPC, gdzie są badani co chwilę, są w systemie Adamsa, gdzie mają wloty prawie codziennie niektórzy, po nocach nawet są badani na krew, mocz, więc chcąc nie chcąc muszą być czyści. Ja do tych ludzi nie należę. Uważam, że można się <laughs> wspomagać, można się suplementować. Nie płacą mi za moje starty, tak jak w IPC, nie mam emerytury z olimpiady, więc nie potrzebuję starać się na tyle, żeby być czystym. Poza tym w moich federacjach biorą wszyscy, więc dlaczego ja mam być ten jeden porządny i nie brać? No oczywiście, że ja <laughs> nie chcę szkalować, nie chcę mówić, czy byli czyści, czy nie byli czyści. Każdy jest gdzieś tam badany, natomiast nie od dzisiaj wiemy, że te badania są lewe. Są badani ci, którzy mają być badani, a nawet ci, którzy wpadają, są po prostu badani jako anonimy. Tutaj była kwestia tego, że zostali zbadani w Rio. No jeżeli coś było, to było. No ja przypuszczam, że to było tak, że mieli tak samo swojego chemika, bo nie wierzę w to, żeby brali coś z czarnego rynku, nie na tym poziomie sportowym. I przypuszczam, że chemik dał po prostu dupy i w kociołku z testosteronem, w kociołku była gotowana wcześniej deka jakiś nandrolon i też stąd środek został zanieczyszczony, stąd też wpadka. Tak jak ja mówiłem na filmiku z pamiętnika młodego koksiarza, gdzie podawałem swój pierwszy cykl, który składał się z metki i jomki, to zacząłem w wieku 19 lat. Natomiast pierwszy mój start miał miejsce w roku 2012, więc wtedy już miałem lat 25, 24. I wtedy aktualnie nie brałem nic, kiedy startowałem. Natomiast wcześniej, kiedy skończyłem melanżować, tak jak mówiłem, zaczęły się cykle, nie były to zawsze robione jakieś super z głową, natomiast uczyłem się na własnych błędach i otaczałem się w miarę ogarniętymi ludźmi. Tak więc trenując sobie wtedy na siłowni nie myślałem jeszcze o wyciskaniu sztangi, mimo że wyniki zawsze miałem o wiele lepsze niż inni. Trenowałem wtedy jeszcze w klapkach, więc o leg drive'ie nie było żadnej mowy. W końcu pojechałem na jakieś tam zawody pierwsze swoje. Wtedy jeszcze nawet nie byłem zrzeszony nigdzie, zająłem trzecie miejsce z wynikiem 190 kg. No potem był okres taki, że straszono, że jest to federacja właśnie z badaniami antydopingowymi i żeby nie brać, więc był to też czas, w którym nie brałem. Wtedy moja waga automatycznie też oscylowała w granicy powiedzmy 102-103 kg, nie była jakaś mega wysoka. I co? No, na Mistrzostwach Polski, w pierwszych moich Mistrzostwach Polski, gdzie wystartowałem w koszuli po tak naprawdę dwóch treningach, zrobiłem 270 kg. Wygrałem te Mistrzostwa Polski, ale wygrałem je tylko dlatego, że przeciwnik przede mną nie zaliczył żadnego ciężaru na ciężarze 285, żadnego podejścia nie zaliczył.
I zostałem poproszony do kontroli antydopingowej, gdzie byłem na pewniaka, bo wiedziałem, że nic nie brałem. Natomiast to, co się dowiedziałem potem, wyszedł mi nandrolon, który brałem, no jak to liczyłem, jakieś 19 miesięcy wcześniej, więc prawie 2 lata wcześniej taka rzecz mi właśnie wynikła. Były to śladowe ilości, ale jednak były. No i na tym polegała moja wpadka właśnie dopingowa, nie? Starałem się przez chwilę jeść w miarę zdrowo, kiedy żołądek dostawał trochę po dupie. Natomiast uratowało mnie siemię lniane, zwykłe siemię lniane i od tego czasu potrafię jeść normalnie. Jeżeli potrzebuję robić masę i zjeść więcej, oczywiście stosuję farmakologię w postaci syropu Megace. Jest to syrop dla anorektyków lub tudzież dla osób po chemioterapii, którzy już nie potrafią jeść, dla osób trenujących, którzy mają robić masę i nie potrafią zmieścić tych wszystkich kalorii. Jest jak zbawienie. Natomiast podnosi wysoko prolaktynę, więc caba surfy pogotowiu. Nie myślałem o tym. Jeżeli człowiek czymś żyje, a żyje tymi ciężarami i podoba mi się to, że mogę przekraczać te granice, dlatego też wybrałem koszulę, bo te ciężary są o wiele, wiele większe. Mogę robić raf tyle i tyle, ludzie tyle robią, ale to są ludzkie granice, a to, co robię w koszuli, to jest już przekraczanie ludzkich granic. To macie tak samo jak Eddie Hall ostatnio w ciągu robił ponad 500 kg, nie? To jest coś, co ludzi przyciąga i coś, co daje tą satysfakcję z ciężarów. Poza tym samo trzymanie na rękach 400 czy 450 kg daje radochę, nie? Daje radochę, jest niebezpieczne, ale jest, będzie co wspominać. Jest tak, jeżeli sam prowadzę jakichś swoich, jak to się teraz modnie mówi, podopiecznych jako trener, zawsze z nimi analizuję, dyskutuję, co oni chcą osiągnąć, jak chcą osiągnąć, w jakim czasie chcą osiągnąć. Nigdy nie namawiam. Natomiast jeżeli ktoś chce, jest uparty, zawsze byłem za tym, żeby robili to raczej zawodowcy. Natomiast każdy człowiek do czegoś dąży, ma swój cel. Tak jak kobieta źle się czuje w swoim ciele i ona pójdzie zrobić cycki sobie, tak samo facet może się źle czuć z tym, że wygląda teraz w tym momencie tak i tak, a chciałby na lato wyglądać inaczej. I on jest zdecydowany, to ja nie jestem od tego, żeby go od tego odwodzić, czy mówić mu nie, chłopie, nie dostaniesz, czy coś, ewentualnie pomogę mu to rozpisać, pomogę mu wejść w ten cykl, żeby nie zrobił sobie krzywdy. No tyle, no na pewno nie namawiam, nie? Ale też jeżeli ktoś już jest zdecydowany, bo od tego będzie zależało jego samopoczucie, no jest to głupota, nie? Ale to ja pomogę z chęcią, zawsze, zawsze pomagam. Po to to robię, żeby ludzie byli coraz bardziej świadomi, jakie wiążą się z tym konsekwencje. I oczywiście można to robić bezpiecznie. To nie jest tak, jak pierdolą głupoty po internetach, że będziesz miał takie i takie problemy. Nie, to tak nie jest. Jeżeli robisz coś z głową, badasz się regularnie, ja się badam regularnie, nic złego stać się nie może. Chyba że bierzecie, tak jak mówiłem, jakieś gówna, gdzie sprzedają po internecie, a wierzcie mi, jest tego mnóstwo, gdzie ludzie sprzedający... Powstały grupy. Ile powstało grup teraz internetowych, gdzie niby mają za zadanie Mówienie, jaki towar jest dobry, jaki jest zły, co należy robić, jak należy brać i tak dalej. A tak naprawdę te grupy to jest wysyp dealerów, którzy tylko czekają, żeby wam wcisnąć jak największe gówno za jak najmniejszy hajs, dadzą wam 10 zł taniej, wy się skusicie, będziecie mieli 10 zł taniej. Zamiast sobie załatwić tą pierdoloną receptę i kupić ją na w aptece, kupić się sustanon od jakiegoś dealera w internecie, który okaże się olejem kujawskim, tak? Ewentualnie będzie miał jakieś złe domieszki i będziecie mieli nacinane ropnie na dupie i tak się to skończy.
Dotarłeś do końca, to znaczy, że film Ci się podobał. Pamiętaj, że to YouTube, a nie RedTube, więc nie musisz się kryć z tym, że nas oglądasz. Dlatego daj suba i zaznacz dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Pozdro.